Pozwolę sobie na uwagę stosunkowo bezczelną. Srebrny jubileusz ingresu naszego kochanego arcybiskupa może się stać pośrednio okazją po temu, że niektórzy nawet mimowolnie przypomną sobie słowa apostoła Pawła, że kto dąży do biskupstwa, dobrego zadania pragnie. Napisałem kiedyś studium, jak słowa te komentował święty Tomasz z Akwinu. Otóż zdaniem Akwinaty sprawowanie posługi biskupiej jest czymś tak trudnym i tak przekracza ludzkie siły, że trzeba być chyba pozbawionym poczucia realizmu, żeby tego urzędu pragnąć lub nawet o to zabiegać. Słowem, kto pragnie być biskupem, ten nie wie, co to znaczy bycie biskupem. Zdaniem świętego Tomasza, nawet jeżeli ktoś już został wyznaczony na biskupa, niech próbuje uchylić się od tego urzędu, i tu cytuję Tomasza, byleby nie iść w zaparte, kiedy wola kogoś wyższego nakazuje go przyjąć. Koniec cytatu. Wydaje się, że głównym powodem tego, że Tomasz był tak ostrożny w odpowiedzi na pytanie, czy godzi się pragnąć biskupstwa, była jego doktryna sformułowana w dziełku o doskonałości życia duchowego, że trzy następujące cechy stanowią o doskonałości stanu biskupiego. Po pierwsze, biskupi mają obowiązek miłować nieprzyjaciół również poprzez służenie im. Kiedy bowiem przyjęli na siebie troskę o cały Kościół, aha, zapomniałem poinformować, że cytuję świętego Tomasza, a nie siebie samego. Kiedy bowiem przyjęli na siebie troskę o cały Kościół, w którym częstokroć znajdują się tacy, co ich nienawidzą, bluźnią im i prześladują, oni muszą nieprzyjaciołom i prześladowcom okazywać w zamian miłość i dobrodziejstwa. Przykład takiej postawy widzimy w apostołach, których następcami są biskupi. Otoczeni przez prześladowców, troszczyli się o ich zbawienie. Takim nakazał Pan, oto ja posyłam was jak owce pomiędzy wilki, aby wielokrotnie pogryzieni nie tylko nie zostali połknięci, ale żeby jeszcze ich nawrócili. Koniec cytatu, ale zaraz będzie cytat następny. Powtórę. Biskupi są zobowiązani również życie oddać dla zbawienia swoich podwładnych. Pan przecież powiedział, ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz życie oddaje za swoje owce. I po trzecie, Biskup ma obowiązek całe swoje życie podporządkować dobru bliźnich oraz udzielaniu bliźnim dóbr duchowych. Słowem, i teraz to już ja, a nie święty Tomasz, chociaż to obiektywnie niemożliwe, biskup ma obowiązek dążyć do tego, żeby na wzór Pana Jezusa w jedności z Nim i stosownie do Jego woli, że jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam, niejako cały przemieniać się w osobowe posłanie dla zbawienia ludzi. Dziękuję pięknie.